Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym vlogu. Będzie to vlog weekendowy, najprawdopodobniej trzydniowy. Dzisiaj mamy piątek, także zaczynamy. I co chciałam na początku powiedzieć? Będzie to na pewno vlog taki typowo domowy, ze względu na to, że musieliśmy zmienić nasze plany z powodu koronawirusa wszechobecnego. Już nasze plany uległy pewnym modyfikacjom i nie wiem, jak będzie dalej. Czekamy, aż sytuacja po prostu się rozwinie, żeby podjąć jakiekolwiek decyzje. No i zobaczymy, jak to będzie. Póki co jesteśmy w domu, nie zamierzamy w ogóle z niego wychodzić, jeżeli nie musimy. Chcemy jakby no, po prostu poddać się tej kwarantannie takiej, której wszyscy powinni się poddać, nie tylko ci, co mieli kontakt z chorymi osobami, ale czy źle się czują, ale no, żeby zminimalizować jak najbardziej ryzyko rozprzestrzeniania tego wirusa. Dzieci nie chodzą do szkoły, Stasiu jest w domu. Fajnie, że szkoła prężnie działa, że dostajemy informacje codziennie. Od dzisiaj y, nauczyciele mają nam przesyłać y, zadania, które dzieci mają robić w domu podczas tej dwutygodniowej kwarantanny. Także czekamy na informację jakąś. Jeżeli tylko dostaniemy, to będziemy po prostu odrabiać te lekcje. Póki co jesteśmy wszyscy zdrowi. Ze zmian takich zaraz na początku właśnie jak pojawiła się ta informacja, że ten wirus się u nas rozprzestrzenia w Polsce, no wczoraj odwołano mi wizytę lekarską dla Juliana, odwołano mi również fryzjera, bo miałam dzisiaj iść do fryzjera na, o widzicie właśnie, na zrobienie włosów, odrostu, podcięcie, bo już mam bardzo w sumie długie. No ale wiecie, z odrostem można żyć, można to przełożyć, natomiast względy bezpieczeństwa teraz są najważniejsze i uważam, że każdy powinien stosować się do tych wszystkich zaleceń, tak, żeby, żeby no nie rozprzestrzeniał się ten wirus, żebyśmy jak najszybciej się z nim uporali. Także siedzę z dziećmi w domu, mąż jest w pracy, u niego w pracy też są różnego rodzaju obostrzenia. Większość pracowników jest zdalnie, pracuje, mają różne tam rzeczy do dezynfekcji, także dbają bardzo o to. No i tyle. Czekamy, siedzimy w domu, zobaczymy, jak to będzie, czy nam kolejne jakieś rzeczy poodwołują.
A tak poza tym to zapraszamy Was na ten weekend z nami. I tyle. No na razie siedzimy sobie cichutko, jest godzina dopiero, nie wiem, ósma trzydzieści, coś koło tego. I zaczynamy dzień, jesteśmy po śniadaniu. Julian ma swoją pierwszą drzemkę, także ja teraz sobie zrobię kawkę. Stasiu się bawi, a potem będziemy odrabiać lekcje, jak już nam pani prześle jakieś informacje. Będziemy rysować też. Wczoraj też super rysowaliśmy, sami sobie wymyślaliśmy takie mm, kolorowanki. Najpierw rysowaliśmy je, a później kolorowaliśmy, także super zabawa, żeby spędzić razem czas. Moi drodzy, u nas taka pierwsze danie, zupkę Stasiu właśnie je. Dostaliśmy komunikat w dzienniku elektronicznym, że będą przesyłane właśnie zadania do robienia w domu. Będą przesyłane takie, co w książkach trzeba robić i no niektóre na komputerze, że po prostu będzie można przesyłać nauczycielowi od razu przez ten dziennik elektroniczny. Więc niedługo będziemy wyczekiwać właśnie, co nam tam pani prześle. Ja teraz robię sobie herbatę, bo jakoś mi tak się chłodno zrobiło. I tyle. Julian się obudził, zjadł. A właśnie, miałam Wam powiedzieć, u nas ważne wydarzenie. Zaczęliśmy rozszerzać, zaczynamy tak naprawdę dietę Juliankowi. Dostał ostatnio marchewkę, którą się bardzo zajadał. Smakowała mu, cieszył się. Wczoraj aż jak się skończyła, to aż po prostu był płacz, rozpacz. Dzisiaj mm, robimy podejście, bo tą marchewkę sobie tam jadł, nie uczuliła go i, i dzisiaj robimy podejście do brokuła. Zobaczymy, no marchewka słodkawa, no zobaczymy, czy brokuł mu zasmakuje. Jeżeli nie, to się nie zrażamy, spróbujemy za jakiś czas. Ale dzisiaj dostanie pierwszy raz, więc zobaczymy. Dam znać. Natomiast po brokule, jeżeli go zje, bądź nie, za kilka dni planuję podać pierwszy owoc. No pewnie to będzie jabłuszko, zobaczymy. Także y, rozszerzamy dietę, próbujemy. Próbujemy się dopajać, bo oczywiście jest cały czas na piersi, no ale jak rozszerzamy dietę, no to zaczęłam mu podawać wodę. Kombinujemy, gdyż nie potrafi posługiwać się smoczkiem. Także no, gryzie go, bawi się, cieszy się na widok butelki z wodą, bo myślę, że to jest fajna zabawka. Gryzie.
Dzisiaj spróbuję, mam kubek nie kapek, taki po szóstym miesiącu właśnie, z miękkim ustnikiem, więc spróbuję mu podać butelką. Jak nie będzie chciał pić z butelki, no to będziemy próbować z tym kubkiem. Także zobaczymy. No ale jeszcze mu daję też czasu trochę, no bo wiadomo, no był sześć miesięcy na samej piersi, więc no to jest nowość, on musi się nauczyć też yy, przestawić na tą butelkę, znaczy pierś cały czas dostaje, ale chodzi o dopajanie wodą yy, przez butelkę, więc no uczymy się na razie wszystkiego, zobaczymy. A dzisiaj damy znać yy, po tym brokule, czy smakował, czy nie. Także tak to wygląda. A u nas dzisiaj na obiad jest, nie pamiętam czy wcześniej mówiłam, czy nie, ale jest zupa warzywna, taka z kalafiorem, z brokułem. Ja ją zagęszczam, wsypuję do niej kaszę bulgur, bo, bo nam bardzo smakuje. Stasiu bardzo lubi taką zupkę i właśnie tam na pierwsze danie jest ta zupa. Natomiast na drugie robię dzisiaj rybę. Będzie rybka, mamy dorsza, do niej zrobię chyba frytki, bo dawno nie było, więc będzie dorsz z frytkami i chyba jeszcze tam buraczki, bo my bardzo lubimy buraczki, nam nie przeszkadza, że do frytek czy coś tam, także yy, buraczki sobie zjemy zdrowo. Stasiu bardzo lubi buraczki, ja też lubię buraczki, także nie mamy z tym żadnego problemu, więc taki dzisiaj obiad. A jutro zobaczymy. Dzień dobry moi drodzy w sobotę. My dzisiaj siedzimy w domu, kolejny dzień kwarantanny, stosujemy się do niej i jak najbardziej, jak już wiecie, został ogłoszony stan zagrożenia epidemicznego. Także my całkiem poważnie do tego podchodzimy, bo to nie są żarty. Im szybciej wszyscy się do tego zastosują, tym szybciej po prostu pozbędziemy się tego dziadostwa. U mnie tutaj kawka. Dzisiaj mm, siedzimy w domu, sprzątamy, prasujemy, gotujemy i takie tam rzeczy robimy. Ramonka, czekaj. I Stasiu już sobie poczytał, Julianek właśnie śpi. I co z takich jeszcze rzeczy mamy w planach? No nic nie mamy w planach, bo z powodu sytuacji w całym kraju odwołaliśmy nawet ze względów bezpieczeństwa naszą dzisiejszą taką imprezę rodzinną, bo dzisiaj mieli przyjechać do nas rodzice jedni i drudzy, bo po prostu chcieliśmy się spotkać. Taka mała imprezka z okazji moich nadchodzących urodzin, ale odwołałam ją, ponieważ bałam się, nie chciałam narażać rodziców, Po prostu na to, żeby przyjeżdżali. O nas się też martwię, o dzieci, także no bezpieczniej będzie, jak każdy pozostanie w domu. O, zobaczcie, zobaczcie. Jak każdy pozostanie w domu i po prostu nie będzie z niego wychodził, będzie wychodził tylko w sytuacjach koniecznych, czyli na jakieś tam zakupy i do pracy, tak? No i tak siedzimy. Zobaczymy, ile to potrwa. Oglądamy na bieżąco wiadomości, słuchamy wszelkich tam transmisji i zobaczymy. Oby jak najszybciej i to się skończyło, żeby ten wirus przestał się rozprzestrzeniać. No niestety na razie się rozprzestrzenia. Także zobaczymy. Jeśli chodzi o dzieci, Stasiu ma codziennie od poniedziałku do piątku mieć przesyłane lekcje przez panią do odrobienia, materiał do przerobienia, więc tutaj mamy zajęcie, więc fajnie, bo nie będzie jakichś wielkich zaległości, a po prostu w domu też się tak nie nudzimy i mamy co robić. Do tego rysujemy, wymyślamy sobie różne rzeczy, a to jakiś film też, a to coś. No i co no. Uważam, że lepiej pożyć w tym zamknięciu ten jakiś tam czas, ale żeby to się wszystko dobrze skończyło i jak najszybciej. Także to tyle. Dziś na obiad żurek. Dlatego, że dawno nie mieliśmy, lubimy i, i taka mnie naszła ochota, że będę gotować żurek. Zabawy z naszym małym księciem. Julian. O, żyrafa idzie. O, upadła. A proszę. No prawie, prawie.
I bach na brzuszek. Ach, ale walka. Ale walka z tym przewracaniem. Musimy iść się przewinąć, bo tam pielucha wybiła. Julian, pielucha wybiła. No tak. Ach ty. Kto to się chowa? Julcia. No dobra, to idziemy się przewinąć. Julianek, a kuku. Tak, tyle masz do powiedzenia. No dobra, to lecimy, proszę pana. Mhm. My już wróciliśmy po zmianie pieluszki. O, i bawimy się dalej. No bo siedzimy w domu, mamy kwarantannę, więc siedzimy. Stasio gra w balona. Juluś tutaj gaworzy. O, proszę, balon też biega. Mamy o zabawki, wszystko mamy, zobaczcie. Trochę mamy rozgardiaż, ale co tam. Ważne, że jesteśmy w domu i staramy się zachować wszelkie środki ostrożności. Ojejku, ojejku, jak ja pluję, jak ja rozmawiam. Proszę banankę. Bananka, proszę. A, balon spadł. Pogryź troszkę banankę. O, brawo. Gryziemy na te zębole, które nie chcą wyjść. Gryziemy na te zębole. O! Zderzenie z balonem. O!
Juluś, co tam ci ten balon tak lata? Stasiu rzuca? Stasiu, o, widziałeś kopię balona. Ale gryzę tego banana. Ale go gryzę, ojejciu. O, i jak pluję. Nauczyłem się pluć. I teraz cały czas pluję. I się odwracam. O, dzisiaj mam dzień odwracania na brzuch. I bach! Odwracamy się na brzuch, Juluś. Och, aż skrzypi ten banan. No to co? Odpoczynek?
Co? No nie?
Witajcie moi drodzy w poniedziałek. Wczoraj nie nagrywałam, bo już po prostu no nie było sensu, nie było nic ciekawego. Przesiedzieliśmy cały dzień w domu, tak w takim lekkim, wiecie, napięciu z tą kwarantanną. Słuchaliśmy wiadomości, jak tam sytuacja, ojejku, Ramonka, jak tam sytuacja w kraju i na świecie się ma. Dzisiaj wstaliśmy o szóstej tradycyjnie i teraz zaczynamy dzień. Julianek już się wyspał, już jest gotów do życia, ubrany. Stasiu jeszcze śpi, bo mamy godzinę po siódmej. Mm, Także ja zaraz zrobię śniadanie i pokażę Wam moje towarzystwo. I proszę bardzo, o, poranne zabawy. Słoneczko nam tam przez okno, widzę, świeci. Dzisiaj mamy w planach sporo prania i takiego domowego ogarniania. Stasiu dostał już wczoraj przez dziennik elektroniczny informacje i w ogóle zadania, linki do odsłuchania różnych wierszy i jakieś dodatkowe zadania matematyczne, co musi, jaki materiał musimy dzisiaj przerobić, więc dzisiaj po prostu szkoła w domu, będziemy to wszystko robić. Później, no teraz nauka zdalna nas czeka przez jakiś czas, więc Bierzemy się do dzieła, wstanie, zje śniadanie, ogarnie się, wszystko tam sobie zrobimy i będziemy odrabiać te lekcje. A tutaj Julianek dokazuje. O tak, tak. Myszka Miki dzisiaj, tak? No. Idziemy napić się troszeczkę wody. I tak to. Zobaczcie, Julian e, zaczął się już e, przewracać tak, e, że tak powiem, non-stop. E, z pleców na brzuch. E, wcześniej przewracał się, ale tak nieregularnie, natomiast teraz jak tylko się go położy na pleckach, na podłodze, to hyc i on już jest na brzuszku. Także e, tak to wygląda. Tutaj brat go wspiera. E, on już by chciał bardzo chyba ruszyć do przodu, raczkować, no ale to jeszcze nie ten moment, zdecydowanie nie ten. E, ale sami słyszycie te odgłosy. Ach. I tak to. Takie mamy atrakcje teraz cały czas. Drodzy, nam tak mija dzień. Julianek pospał. Pospał normalnie trzy godziny, co jest do niego niepodobne po prostu. Ale zmęczenie robi swoje. A, obiadek zjedliśmy. I teraz sobie, o, siedzimy. Stasiu lekcję odrobił. O, Julianek mnie tu zasłania. Stasiu lekcję odrobił i tak siedzimy. Zjedliśmy zupę, później zjemy drugie danie. I tak odpoczywamy i się bawimy. Także chyba będziemy kończyć tego vloga w ten, w to y, poniedziałkowe popołudnie. I zapraszamy Was do kolejnych filmików. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia. Pa! Pa!